Pozdrawiam Was serdecznie w ten ponury, wietrzny, jesienny dzień. Smutek tego dnia osłodziło mi znalezienie kilku rydzów. To dokładnie są mleczaje późnojesienne. Jest to gatunek rydza występujący pod jodłami. Właściwie mamy w tej chwili wyróżniany gatunek mleczaj rydz, Lactarius deliciosus, który rośnie pod sosną, ale zwyczajowo rydzami nazywano też te rosnące pod jodłami i świerkami, czyli Lactarius salmonicolor i Lactarius deterrimus. I kiedyś te wszystkie trzy gatunki były łączone jako jeden gatunek i często są traktowane jako, jako trzy podgatunki jednego gatunku. E, strasznie mnie denerwuje, kiedy naukowcy na siłę próbują narzucać pewne nazwy, na siłę e, mówią, że to jest mleczaj rydz, a to nie jest mleczaj rydz, więc nie, nie powinno się mówić rydz. Wszyscy na niego mówią rydz i niech mówią rydz. Yy, bardzo lubię rydzę smażone na blasze, smażone na patelni z cebulką na maśle, a także kiszone i marynowane. Natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć o trochę innej rzeczy, o zjawisku barwienia moczu przez rydzę. Yy, zauważyłem to już kilka lat temu. Yy, potem zdarzało mi się, że na moich warsztatach uczestnicy mówili do mnie, <laughs> że mają krwiomocz. Zawsze było to po zjedzeniu rydzów. Uspokajałem ich, że to nie jest krwiomocz, to jest pomarańczowa barwa moczu. Yy, po prostu po barwniki przechodzą do moczu. Nie wiem, na ile jest to normalne, jestem ciekaw, ilu z Was ma takie doświadczenia, kto z Was po rydzach ma normalny mocz, a komu się barwi. To jest podobne jak z burakami. Też wiele osób po burakach ma czerwony mocz, ja też, ja tak jakbym krwią sikał. Może jest to jakaś nieszczelność, bardzo mnie ciekawi, czy też tak macie. Trzeci produkt kulinarny, który zmienia mocz, to szparagi. Po szparagach mocz ma bardzo silny zapach, podobno są zdrowe na nerki, ale zapach jest bardzo silny. Także trzy rzeczy, które zmieniają mocz: buraki, rydze i szparagi. Ciekaw jestem, czy macie coś takiego po, także po innych rodzajach produktów. A tak wygląda mój mocz zawsze po zjedzeniu rydzów. Robi się po prostu pomarańczowy, pomimo że się specjalnie nawet dobrze nawodniłem.